do przodu, żebyśmy nadążyli za, za rozwojem ogólnie w kraju, ponieważ tutaj to jest taka, takie zachowanie status quo. Mało środków jest na inwestycje. No, jedna trzecia środków z tego budżetu no, pochłaniają płace. Dużo jest z pomocy społecznej środków, kolejna grupa na, dla mieszkańców, a, a brak jest na, na, na rozwój niejako. Ta, także powinniśmy z tego raportu od, wyciągnąć stosowne wnioski na przyszłość, a, a to jest dla nas szkoła do tego, co robić w przyszłości. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś by chciał zabrać głos? Skoro nie ma kolejnej czynności, jest przeprowadzenie głosowania nad udzieleniem wójtowi wotum zaufania. Proszę? Przepraszam, przepraszam, mamy kłopot z urządzeniami. Jeżeli nie rozwiążemy problemu, będziemy głosować imiennie. Jeżeli ktoś będzie miał kłopot, proszę Państwa, proszę zgłaszać. No niestety, niestety to są tylko urządzenia. Uchwała w tej sprawie jest podejmowana przez Radę Gminy bezwzględną większością głosów ustawowego składu Rady Gminy. Niepodjęcie uchwały o udzieleniu wotum zaufania jest równoznaczne z podjęciem uchwały o nieudzieleniu wójtowi wotum zaufania. Proszę o przedstawienie projektu uchwały przez panią wiceprzewodniczącą Krystynę Pokus. Działa ten? Przepraszam, działa? Ale
Projekt uchwały Rady Gminy Wieczfnia Kościelna z dnia dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie udzielenia wójtowi Gminy Wieczfnia Kościelna wotum zaufania. Na podstawie artykułu dwadzieścia osiem a ustęp dziewiąty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Wieczfnia Kościelna uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Po zakończeniu debaty nad raportem o stanie gminy postanawia udzielić wotum zaufania wójtowi gminy Wieczfnia Kościelna. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś uwagi co do treści projektu uchwały? Skoro nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z członków Rady jest za podjęciem uchwały w sprawie udzielenia wójtowi gminy Wieczfnia Kościelna wotum zaufania, proszę o podniesienie ręki i oznaczenie. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Podaję wynik głosowania. W głosowaniu brał udział piętnastu radnych, czternaście głosów za, zero przeciw, jeden głos wstrzymujący się. Stwierdzam, że Rada Gminy podjęła uchwałę w sprawie udzielenia wójtowi gminy wotum zaufania. Gratuluję, panie wójcie. Dziękuję. Proszę, pan wójt chciałby zabrać głos.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, bardzo dziękuję za udzielenie wotum zaufania. To tak brzmi politycznie na, wyso- na wysokim szczeblu, tak? To jest teraz akurat popularny temat. Nie podejmowałem dyskusji, no Państwo w tym momencie mogli Państwo radni sami się wypowiedzieć. Ja tutaj oczywiście cenię sobie uwagi panów radnych, bardzo cenne uwagi. Nawiązując tutaj do, do uwag pana Tomasza, mogę powiedzieć tak, no oczywiście tych mieszkańców nam ubywa, tylko że no być może, że ich jest więcej niż cztery tysiące, bo to jest wzięte z ewidencji zamieszkałych na pobyt stały, więc mogą być jeszcze osoby na pobyt czasowy, więc ta liczba może być większa, natomiast jeżeli są zameldowane na pobyt czasowy, one praktycznie no, zmieniają się co jakiś tam czas, ktoś jest, kogoś nie ma, więc no, przyjęliśmy taką wartość, która jest wartością pewną.
No jak również Pan zauważył, no każdy ma swoje sposoby, każdy może, dużo z Państwa ma nieruchomości, które są zlokalizowane wzdłuż dróg, te, te nieruchomości są przeznaczone w planach zagospodarowania w większości pod zabudowę mieszkaniową, więc, czy zagrodowo, więc może trzeba podzielić trochę, posprzedawać. No ja tu nie chcę namawiać, każdy przecież ma możliwość sam dokonania analizy finansowej swojego gospodarstwa. Gospodarka odpadami. Też uważam, że kwota, jaka jest w tej chwili za odpady od mieszkańca pobierana na terenie gminy, jest kwotą graniczną. Nie ma możliwości, nie sądzę. Ja nie wiem, nie chciałbym tu składać jakichkolwiek obietnic, ale dla mnie to jest bariera nie do przejścia. Ona jest tak wysoka, że myślę, że już za nią jest przepaść, jeżeli chodzi o odpady, więc nie składam tutaj deklaracji, bo już jestem nauczony tego, że życie czasami przynosi takie niespodzianki, że naprawdę człowiek jest zaskoczony, natomiast zrobię wszystko, żeby ta kwota nie była wyższa. Uwagi pana Tadeusza też cenne, struktura działalności gospodarczej, Rada Rozwoju Gminy, programy i aplikowanie. Zgadzam się ze wszystkim. Należy też spojrzeć na to, Szanowni Państwo, że jednak w ostatnim czasie to, co powiedziałem już na prezentacji raportu, jeżeli mamy w tym roku dołożyć do oświaty dwa miliony sześćset tysięcy, gdybyśmy te dwa miliony sześćset tysięcy w aktualnych cenach, które to, co już tu mówiłem, przetargowych za, na realizację dróg uzyskiwali, więc moglibyśmy tak naprawdę wybudować, obstawiam, tak strzelam, osiem kilometrów dróg o nawierzchni asfaltowej. Gdybym jednego roku jako wójt wybudował osiem kilometrów dróg o nawierzchni asfaltowej, to pewnie zostałbym bohaterem na wiele, wiele lat. Natomiast to nie jest tak prosto, to co też tu padło, że na oświacie nie należałoby oszczędzać, no ale matematyka, ekonomia są nieubłagalne. Zresztą no to będzie też w porządku dzisiejszej sesji dotycząca likwidacji punktu przedszkolnego w Grzebsku. No to są tematy naprawdę drażliwe, a to, że czeka nas debata, ja nie chciałem tak na siłę tu w tym momencie pewnych rzeczy prezentować, natomiast macie Państwo czy w raporcie, czy, czy w sprawozdaniu z wykonania budżetu wydatki w poszczególnych szkołach no, ponoszone na oświatę wystarczy podzielić przez liczbę uczniów. No i wtedy, no to co powiedziałem, możemy tutaj w tym momencie, nie wiem, czy, czy, czy biadolić, czy nie biadolić, ale matematycznie wyjdzie nam, jakie są koszty utrzymania w poszczególnych szkołach. Dalej też uważam, że powinniśmy robić wszystko, żeby przybywało mieszkańców i przybywało uczniów. Wtedy wiadomo, że subwencja oświatowa idzie za uczniem, więc no, jeżeli będzie więcej uczniów, większa subwencja. No i też trzeba się oczywiście, zgadzam się z tym, przyglądać kosztom funkcjonowania. Programy i aplikowanie o środki zewnętrzne. No muszę powiedzieć, że taki samorząd jak nasz to jest samorząd mały i tak naprawdę my w większości przypadków to możemy korzystać, mogliśmy korzystać ze środków od marszałka, mogliśmy korzystać ze środków z P R O W u, natomiast te środki duże są dla nas po prostu nieosiągalne. Też to, co pan Turowski powiedział, te dochody na mieszkańca są duże, znaczy może nie, nie tak, jakbyśmy sobie wyobrażali, no ale powodują to, że na tych listach rankingowych jednak gdzieś dostajemy w kość i spadamy na niższe pozycje. Więc mogę powiedzieć tylko ze swojej strony, że staramy się o wszystkie możliwe środki, gdzie tylko jest jakakolwiek możliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zamykam punkt szósty. Ogłaszam dziesięć minut przerwy.